Witajcie wszyscy fani starych gier, tutaj Oldshool. I w końcu, ale to w końcu przechodzimy do nagrywania kolejnego odcinka z wspaniałej gry Donkey Kong. Jak widzicie, dosyć długo odcinek wychodził. No, mimo wszystko cały tydzień, a nie mogę znaleźć czasu na nagranie godzinnego bądź półgodzinnego odcinka. Tak się zdarza, tak to jest. No, ale dosyć smętów, jesteśmy w Kremlandzie, wielkim, wspaniałym kraju rządzonym przez wielkie pszczoły. I teraz trafiamy do Hornet Hall. Jak widzicie, poziom już mam zaliczony, bo jak to się zdarza w życiu, coś nie wyszło podczas poprzedniego nagrywania i tak dalej, i tak dalej. Także nie tracimy czasu, wchodzimy sobie, by przedstawić wam, jak to wszystko wygląda. A więc tak, póki co mamy tylko Diddy'ego. Podpuszczę sobie na słuchawkach. Okej. Nasz biedny Diddy utknął tutaj w ulu. Widzicie, cała arena jest, cała plansza dzieje się w środku ula. Tutaj w tle mamy komórki z plastra, wosku, a tutaj gdzieniegdzie plamy z miodu. Jak widzicie, atak nasz nie jest skuteczny w ogóle. Nie możemy się też poruszać. Jedyne co możemy zrobić, to skoczyć. A, bierzemy naszą Pixie i lecimy na górę. Miód ma też właściwości klejące, jak wiecie, więc widzicie, możemy spokojnie sobie skakać po pionowych powierzchniach. Co się przydaje na przykład tutaj do wskakiwania wyżej. Jeżeli się postaramy, to wychodzi już nam całkiem dobrze skakanie tylko po jednej takiej ścianie, by się dostać do bananu, pieniążków bądź bonusów. I tutaj mamy znaleźć token na przykład. Także rozwalam wszystkie skrzyneczki. Kolejna. Siup. A masz. Górę. U, pudło. Dawaj pieniążek. Dawaj pieniążek. Dziękuję. <laughs> Dobra, i tutaj sobie schodzimy od razu, żeby wejść do drugiego bonusu. Tak skrzętnie poukrywali to wszystko. Uuu. Okej, no i mamy tutaj pionowe ścianki. Cyk, cyk, cyk i po sprawie. I idziemy w dalszy etap poziomu. E, co do wrogów. No jak myślicie, jaki wróg może być w ulu, poza pszczołami? Jako że to jest Donkey Kong, to nie zabraknie tutaj krokodyli oczywiście. Ale jak widzicie, też jest żuk. I co ciekawsze, w... Oj.
Uciekł. I co ciekawsze, w późniejszych etapach tego poziomu... O, zabiłem pszczołę, super. Będą moje ulubione, jak żeby inaczej. O, będzie tutaj przykład. No chodź, jeż. No właśnie, jeże są tutaj w ulu. Z doświadczenia już wiem, że nie wolno uderzać y, jeży w plecy. No wiadomo, mają kolce, to nas mogą tylko i wyłącznie pokłuć. Trzeba je atakować od frontu. A chciałaby się. No a to jest dosyć utrudnione, jak mamy na przykład taką sytuację jak tutaj. Osy sobie latają góra-dół, ok. A to z naprzeciwka jeszcze jedzie sobie jeż. Gotowy, żeby nas uderzyć. A my stoimy w tym miodzie takie pokraki. A bierzemy skrzyneczkę, siup w osę, do życia. U. Skok. A i jeż, widzicie. Okej. Zamieniamy sobie na Dixie, żeby przelecieć bez problemu. Tutaj mam beczkę, to się przyda, żeby załatwić jeża. I drugiego jeża, okej. I włazimy na górę. A tam na nas czeka skrzyneczka z przyjacielem pająkiem. Bardzo przydatny w tym poziomie, ponieważ jak widzicie, dzięki trawkom z antypoślizgową i przyklejającą się powierzchnią możemy sobie łazić po miodzie. Teflonowa czy jak? Dobra, i idziemy w górę. Trzeba uważać, żeby nam... O, właśnie taka tutaj osa nic nie zrobiła. Weźmiemy sobie pieniążek. Nie wiadomo po co nam, ale okej. Kolejna osa. I patrzymy w każdy zakamarek poziomu, żeby nie pominąć jakiegoś bonusu. Albo deki. Siup. Aha, dobra, mamy. No i idziemy dalej. Tutaj zabijemy sobie osę. Chodź tu. Okej. I jedziemy w górę, bo banany nam mówią, że coś tam jest. No, nic rewelacyjnego, ale trudno. Jesz. Okej. I przyjemniaczek, co rzuca hakami, bo dlatego też mamy z głowy. O, tutaj nic. Tutaj osę. O, banany sobie weźmiemy. A co? Kolejne jeże. Pytanie dla was, co robią jeże w ulu? <laughs> Możecie wysyłać na adres mailowy konkurs kropka bla bla bla. Do wygrania są moje świeże skarpetki prosto z prania, piękny zapach oraz zestaw upominkowy sponsorowany przez firmę Zgrzyt i spółka. Okej. Tutaj sobie zeszliśmy, bo tu jest coś pięknego. Patrzcie, jak jest tak dużo bananów, to oczywiście, że tu jest deka. Jak żeby inaczej.
Dobra, wchodzimy w beczkę. Strzelamy się w górę. I do osy. Okej. Tu już sprawdziłem, tu na dole nic nie ma, spokojnie. Więc możemy sobie od razu tutaj pójść i spenetrować ten zakątek poziomu. To osa broni dostępu do bonusu, bo czegoś by innego. Zejdź token. Uuu. No i dobra, lecimy w górę, bo tylko o to tu chodzi. Z banku byśmy się tu nie dostali teoretycznie, więc tylko i tak możemy się dostać w górę. Dobra, kolejny bonus, kolejny pieniążek. Kolejny krok bliżej do zdobycia ostatniego wielkiego skarbu tej gry. Jakiego? Staram się wam nie mówić, chociaż mnie korci. Dobra. O, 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 o ty cholero. Masz pająk? Szlak. Zginął, przepadł. Było tak blisko. Dobra, załatwiliśmy sobie osę. Tam banan, ale on pokazuje, że po prostu stamtąd schodzimy z bonusu. To sobie przeskoczymy. A, było blisko. No i tu widzicie koniec pająka. Także było bardzo blisko do zdobycia życia, ale trudno. No i co, mamy wszystkie literki. Skok! Pięknie. pięćdziesiąte życie. No i dobra, odblokowaliśmy babcię. Możemy się oficjalnie zasejwować. Ale po co, skoro mamy quick save'a? Ga. I wchodzimy do Target Terror. Jednego z moich ulubionych poziomów. Ponieważ jak widzicie, jesteśmy w centrum rozrywki, landu. Ups. To nie tak miało być. Gdzie będziemy jeździli sobie kolejką. Jej! Jak widzicie, nasz wózek to czaszka. I jedyne co możemy, to skakać. Nie możemy zmienić postaci, nie możemy nic robić, więc trzeba uważać tylko w taki nie inny sposób. Naszymi przeciwnikami są, jak widzicie, osy, ważki. No i jeszcze za chwilę inni przeciwnicy w go-kartach. Czy jak to tam zwać. Mm, jedyne co możemy zrobić tutaj, to właśnie skakać, by zdobywać na przykład te zielone beczki odblokowujące nam przejście. Są też, uwaga, czerwone beczki, jak widzicie, które zamykają nam bramkę. A co tam, żeby było wredne. Bo co? No i jako że wózek tutaj czasami pojedzie szybciej, trzeba mieć nieźle wyrobiony refleks, bądź też wiedzę na temat poziomu, bo inaczej przegapicie coś. Dobra, tutaj mamy załatwić sobie osy wszystkie. Chodź tu. Tu też.
O, tam nie, to jest koniec. Jeszcze ta. Chodź tu. Okej, lecimy w górę. Szybciej, szybciej, szybciej. O nie, jeszcze jedna. Okej. Pieniążek, banany, komplet. No jedziemy dalej. Mamy już dwie literki. Siup, siup, otwarte. I teraz trzeba uważać. O, połowa poziomu, już tak szybko. Teraz trzeba uważać, bo przeskakujemy z wózka na wózek. Jest to o tyle trudne, że czasem wózki są w różnych odległościach, przez co zdarza nam się po prostu spudłować. Tu sobie podjedziemy w górę, tu sobie podjedziemy w dół, beka. To już zdobyłem oczywiście. Skok, skok i uwaga, jedziemy tajną trasą do bonusu, który jakby co już zdobyłem, ale żeby nie było. No i tutaj polega to właśnie na skakaniu z wózka na wózek. Jest to o tyle problematyczne, że właśnie tak jak mówiłem, niektóre wózki są dalej, niektóre bliżej. Przez co, ups, możemy mieć problemy z timingiem. No okej, udało się za pierwszym razem. Robię już to chyba z siódmy raz. <laughs> W ostatnich kilku dniach. Literka, życie, wózek, osa. I jedziemy. Siup, siup, cyk. Skoczymy. Ups. Się zdarza. No i kicha. Ale mamy przecież już dekę zdobytą i poziom bonusowy, więc to nam jest straszne. Dobra, pojedziemy sobie jeszcze raz, tym razem górą. Nie będziemy się tam bawić. Zdobywanie jeszcze raz tego samego bonusu. Okej, tu sobie przejedziemy. Cyk. Dawaj beczkę. Okej, spoko. Spoko. Aha, zielona beczka. Leniwie się potoczymy. Skok. Chcielibyście. No i kurde. Cyk, cyk. Przydałaby się nam małpa. Fuck. Faktycznie. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Bo co? Okej. Tutaj jeszcze raz, powtórka.
Mhm. Tak. Jeszcze raz. Pójdziemy sobie tutaj, przeskoczymy i od razu zginiemy w bonusie, przynajmniej będziemy dalej. I sobie oszczędzimy krwi z tym wszystkim. Ej, siup do dziury. <laughs> Tyle z tego. No dobra, jedziemy, jedziemy, zdobędziemy przy okazji życie. Sobie zapiszemy grę. Okej, ważka, ważka, ważka. Oczywiście znając życie. A, oczywiście, za pierwszym razem. Czyli mamy życie. Dobra, koniec poziomu. Jej, dojechaliśmy szczęśliwie do końca. Dobra, tutaj z tyłu czeka nas małpa. Okej. Bierzemy ją do barana. I wymierzymy sobie oczywiście w życie. Nie wiem, kiedy my je zużyjemy, ale okej. Hej, witajcie w Bramble Scramble. O, to jest kolejny ulubiony poziom, czyli oczywiście wielki las z kolców. Tu sobie to skoczymy. By wziąć literkę i banany. Okej, ostrożnie. Tu pacjenta wyminiemy sobie. Skoczymy. Ostro... O ty. <laughs> Było blisko. Zapiszemy sobie. To jest bardzo pierdliwy poziom, tu dużo czasu można stracić. Także będę robił często quick save'y. Wiem, że to nieuczciwe, ale trudno. Przecież w końcu to się wszystko nagrywa. Wy jesteście tego świadkiem. Siożuku. Okej. Bierzemy na barana. I lecimy. Tu przez kolce. Jesteśmy już w Nigerii. Uuu. Tu zdobędziemy sobie pieniążek i bonus. Który jest notabene bardzo pierdliwy. Bo... Aha. Widzicie. Ledwo co skoczymy, a już nam tutaj takie niespodzianki. Dobra, jeszcze raz tego żuka tutaj mamy. Sio. O ty. O, to blisko. Lecimy, lecimy jeszcze raz. Cyk, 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 cyk. No i a propos tego bonusu. Jest tutaj znajdź wszystkie gwiazdki, spoko. Ale gwiazdki są poukrywane za osami. Więc mamy element zabij ich wszystkich. A ponadto jeszcze trzeba tych gwiazdek się naszukać. Więc mamy jeszcze znajdź je wszystkie. Okej, tutaj pozabijamy.
Siosa. I ty też. Uuu, było blisko. Nie dam ci się. I ty też. Ostatnie cztery. No i niby to jest koniec bonusu, ale trzeba jeszcze spory kawałek dojść. O tak, żeby wam zrobić <laughs> niespodziankę. Surprise! Autorzy gry mówią. Dobra, mamy tutaj naszą papugę, która nie pamiętam jak się nazywa, ale trudno. Ważne, że jest. I lecimy w górę. Lecimy i atakujemy na ślepo. A nuż trafimy kogoś. O właśnie. Tam na dole niczego nie ma ciekawego. Wow, ty. Także nic tam nie pominiemy. I tutaj trzeba niestety atakować na ślepo w sumie. Uuu, a papa. Tam też papa. Bo tu jest tyle tych przeciwników, że kurczę, możemy wlecieć, widzicie? Zdarzają się też czerwone osy, które nam zabi-, te, których nie możemy nawet zabić. Tutaj ostrożnie. Żeby sobie małpy nie pokaleczyć. Okej. Wow! Było blisko. Literka, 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 literka. No dobra, zasejwujemy się i weźmiemy literkę. O! Było blisko. Lecimy w górę. Oczywiście nie na pałę, bo tutaj są przeciwnicy. Jeden. Drugi. Możemy sobie wziąć opcjonalne pieniążki. Na gwizdka na mono, ale dobra. No to idziemy. O, banany, super. I połowa bonusów. E, połowa poziomu. Teraz patrzcie ten sens. Tam jest banan. Tu są kolce. Uuu. Tak, tutaj był fragment poziomu ukrytego. Więc zmieniamy się w pająka. Możemy być wężem, papugą, czy czym tam chcemy, jeszcze nawet pająkiem. No i lecimy sobie tutaj. I widzicie, dużo bananów. A dużo bananów oznacza co? Dekę. Tylko gdzie ta deka jest? Hmm. To jest zagwozdka. Jeśli przyjrzycie, tu jest banan. Więc przechodzimy sobie tędy. I oto jest deka. Piękna, błyszcząca. Czekająca na nas. Dobra, dekę już mamy wziętą, więc idziemy sobie tutaj. Do bananów, które są potrójnym życiem. Wow. Prawie. Oraz pieniążki. Tam po lewej niczego nie ma, więc idziemy w dół. Ostrożnie, by się nie nadziać na te kolce. Okej. Wow. Było blisko. Zrobimy sobie sieć i idziemy w górę. Tu mamy nawet małpę, ale jeszcze nie zginęliśmy, więc mamy póki co dwie. Kolejne życie. I nas wyszczeliwują w dalszy etap poziomu. Sprawdziłem, nic nas nie ominęło na szczęście. Siup.
A, było blisko. Myśmy się uderzyli w kolce. A co tam? Okej. Lecimy sobie Dixie. O, i kolejna papuga. Zabijemy osy. I quick save, tak na wszelki wypadek. Teraz zobaczcie to. Uuu. Osy sobie tutaj urządziły normalnie imprezkę. Jedna osa. No dobra. A co tam? Jesteśmy dobrzy. Haha. No, żeby się nie bać. I patrzcie to. Normalnie jest zabawa, że ho, ho. A, szybko w górę, szybko, szybko. O. No, blisko. Teraz atakujemy jak leci. A nóż nas nie trafią. Okej, jeszcze jedna. Wow. Jeszcze ta. Okej. Tutaj są sępy. Okej. Nie mniej upierdliwe jak osy. I patrzcie, mały kręciołek. Niby lecimy w górę, a tutaj cię mamy. Masz iść w prawo. Dobra, to sobie minęliśmy. Tutaj pacjenci rzucają skrzynkami. Sprawdziłem, nic nie dają. Też. Okej. No i siup. Ostatnia literka. Jednej brakuje. I koniec poziomu. Oczywiście jesteśmy właśnie na balonik. sześćdziesiąte. No i dobra, przechodzimy do... Zobaczymy, ile mamy już czasu nagrywania. dwadzieścia jeden minut. Hmm. No to myślę, że tutaj skończyć. Co wy na to? Chyba zrobiliśmy trzy poziomy, tak na szybko. No dobra, jeszcze ten jeden. <laughs> Korci mnie, żeby zobaczyć, co tu jest. Dobra. Mamy kolejne wyścigi. Oj, sorry. I małpę. Oraz półeczkę tutaj. Więc bierzemy małpę. Oj, to było? Na barana. Na barana. I lecimy. Ciekawe, co to jest. O, bonus. Dobra, i mamy tutaj załatwić ich wszystkich. Um, widać go karty jadą z naprzeciwka. Więc tutaj... O! Słuchaj, nie zabiliśmy ich wszystkich, a i tak dostaliśmy pieniążek, więc to raczej powinno być znajdź wszystkie. Dobra, lecimy w dół. No okej. I teraz cymes. I coś jest za wagonikiem. Polecimy sobie. A, tak jakby.
No dobra, teraz zobaczcie to. Jesteśmy w bonus, w poziomie... Ups. Tego nie było. E, w poziomie, w którym mamy wózeczki. No tak, niby sobie jedziemy do przodu i tak dalej. Ale nie. Autorzy gry się postarali. Tutaj mamy wyścigi. Jesteśmy na razie na dziesiątym miejscu. Zbierając zielone skrzyneczki, mm, dostajemy przyspieszenie. Czerwone nas spowalniają. Mamy tutaj wrogów. Za każdego dostajemy trochę bonusów. No i też znaki ostrzegawcze, które mówią: uwaga, skacz! O, było blisko. Tak, trzeba na ich naskoczyć. O ty. Okej. Okay. Skok. Okej, pięknie, saving. Znowu skok. Coś czuję, że tam był bonus. Nie ma bonusu. Okej. Skok, skok. Szybko jedzie. Dobra, mamy literkę. Mamy skok. Skok, skok. A jeszcze skok. Zobaczmy. No, szybko, szybko, dawaj, było. Wow. Ups. Jeszcze raz. Cyk, cyk. Dawaj kasę. Okej. Okej, wow. Dobra. No to. Okej. Cyk, cyk, kurde, no. O nie, nie, nie. Teraz czekaj, musimy czekać. No, dawaj. Okej, mamy literkę. Jesteśmy na trzecim miejscu. Musimy sporo nadrobić. Dawaj, kolejny jest. Okej. Ostatni. Jest deka. Dobra, mamy dekę. Jesteśmy na pierwszym miejscu i koniec poziomu. No i tutaj mamy haczyk. Okej. Okay. Jeszcze wyżej. A, patrzcie cwaniaków. Jeden banan, super. No dobra, tak czy siak zaliczyliśmy poziom. Mamy tutaj Monkey Museum, Swanky Bonanza, no i oczywiście kolejny poziom, tym razem są to bagna. Ale z bagnami sobie poczekamy, zasejwujemy grę. Na wszelki wypadek zrobię to na kolejnym save state, co by nie było, chociaż przejść. No i tak dalej. No i Oldshool, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że tym razem będzie szybciej. No i obiecuję się postarać, żeby był szybciej, ale trochę to nie ode mnie.
No i co? Chodźcie na inne kanały, zgłaszajcie moje filmiki jak chcecie, jak się podobają, komentujcie. Pozdrawiam wszystkich, którzy <laughs> regularnie, bądź nieregularnie, ale jednak się udzielają pod moimi filmami, bądź też na forach. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Pa!